Zapraszam Was jutro. Jutro jest Słowo Boże, bo skoro odrzuciliśmy Bożka, to musimy teraz dać się poprowadzić Jemu. Słowo Boże jest o tyle ważne, Ewangelia jest o tyle ważna, że ona człowieka rozbiera z kłamstwa. Dzisiaj człowiek współczesny ma problem z grzechem. Ludzie idą do komunii, a nie rozpoznają zła, nie rozpoznają swojej sytuacji duchowej, dlatego że nie są ze Słowem, nie dają się osądzać Bogu przez Słowo Ewangelii, nie biorą jej do ręki. Dlatego jutro będziemy się uczyć, jak można się modlić prosto. Ten człowiek dzisiejszy, wy zabiegany, jak może się modlić nawet nie mając czasu? To będzie jutro, ale mam prośbę. Przynieście jutro Biblię na 19, Pismo Święte. Będzie krótka katecheza przed, więc schodźmy się wcześniej, już od wpół do i krótka szkoła modlitwy przed apelem, dosłownie 15-minutowa po Eucharystii, o hezychii, modlitwy serca, modlitwy takiego wyciszenia, uspokojenia, bo tego dzisiaj współczesny człowiek rozdygotany emocjami, tym życiową gonitwą, napięciem bardzo potrzebuje. Niektórzy pytali się o Pismo Święte, że była obietnica, że będzie gdzie nabyć. Tak, pół godziny przed każdym spotkaniem, także jutro, tu za kościołem, w tych nowych salach jest grupa misyjna zrobiła taki punkt, taki sklepik, zaglądajcie tam. Też będą po spotkaniu teraz, będzie można tam zajrzeć. Są, wiem, że krzyże na przykład z ziemią pratulińską. To dobra pamiątka po tych misjach. Do tych krzyży przywiążemy też oczywiście odpust zupełny na godzinę śmierci w niedzielę. Ale jeszcze zanim to przecież jeszcze piękna droga przed nami. Jutro Słowo Boże nam rozświetli prawdę o nas, a we środę post od Eucharystii, ale także post, kto może, taki konkretniejszy, nawet o chlebie i wodzie, i to jest dzień zmagania. Będziemy was wzywać do tego, żebyście sobie przebaczyli. Że nie ma lepszej okazji, bo tak to trzeba coś wymyślać, jak to, żeby honoru nie stracić, a zadzwonić, a jak mnie potraktuje, a tak możesz zwyczajnie zwalić na misję. Powiedzieć co misję, zrób z tym, co chcesz, ale ten gniew między nami już nie ma sensu. Przepraszam. Jeżeli to przyjmie, jest już gotowy na przebaczenie, to ci przebaczy. Jeśli nie, to niech dojrzewa, a ty już jesteś wolny. Ty wygrałeś. Także to jest wezwanie, żebyśmy oddali sobie długi, bo ludzie są nieraz tacy pokrzywdzeni, zaufali komuś, pożyczyli, a nawet jeśli nie jesteśmy w stanie oddać, to chociaż telefon i powiedz, kiedyś oddam, wybacz.
Także to jest okazja do tego, żeby wyrównać odebrane komuś dobre imię. Kiedyś się na kogoś coś takiego powiedziało, może to kogoś bardzo skrzywdziło, może komuś zaszkodziło, więc jeśli tu myślę tak, że czasem są takie grzechy jak donos, denuncjacja. Jest też taki grzech, donos, który polega na tym, że ludzie idą i mówią, wiesz, co na ciebie gadają? To i to. I ten donos jest o tyle wielkim grzechem, że on po prostu kłóci ludzi, bo jak ja usłyszę, że ktoś na mnie gadał, to już tego człowieka nie lubię. Już we mnie gniew, więc takie niby to w dobrej wierze mówienie, wiesz, co o tobie mówią, to jest straszna krzywda i to też trzeba wyrównywać. Moi drodzy, to będzie też dzień pokuty. To będzie dzień nawracania się spowiedzi. Pamiętajcie, że to jest też spowiedź wielkanocna, więc powiedzcie swoim dzieciom, będzie spowiedź też dla szkoły. My tu specjalnie urządzimy o 12:00, ale te trzy spotkania i godzina przed każdym spotkaniem jest już spowiedź, czyli realnie od 9:00, czyli realnie od 16:00, czyli od 17:30. Dobrze, żeby gdyby to były spowiedzi nawet i z całego życia, albo z tego, co wraca ciągle, co jeszcze nie odpokutowałeś, bo to może to oznaczać. Zwykle te grzechy, które powracają, są nieodpokutowane. One jeszcze nie były, ta cena nie była zbyt wysoka. Za lekko były odpokutowane. Kochani, chcę też poinformować wszystkich, że przywilej misji jest tak wielki, że kapłani, którzy będą spowiadać w czasie misji, mają władzę zdejmować wszystkie grzechy. Nawet te, które są zarezerwowane Stolicy Świętej, jak na przykład aborcja albo chociażby małżonkobójstwo. No my takich może dramatów nie mamy, ale są też i inne rzeczy, które gdzieś tam w sercu zalegają. Jeżeli ktoś miałby problem z przebaczeniem, to może prosta modlitwa, ale w tych naszym programie ona jest. Wołajcie przez zęby nawet. Ja chcę też powiedzieć o jednej rzeczy. Przebaczenie nie dotyczy emocji. Ty możesz dalej na tego człowieka patrzeć, będziesz głowę odwracać, ale przebaczenie to jest decyzja woli, czy ja nie będę się mścił, nie będę tego rozpamiętywał, po prostu odpuszczam ci to. Ważne jest też odpuszczenie tym, którzy odeszli, bo ci, którzy mają kontakty z duszami czyśćcowymi, nasi chrześcijańscy mistycy mówią, że wielu w czyśćcu jest związanych przez żal ludzi na ziemi. Nie mogą wyjść z czyśćca. Więc to też takie przebaczenie, to będzie wyrażało się w tym, że pójdziemy we środę na cmentarz wieczorem.
Też zarezerwujcie sobie, kochani, czas, bo w czwartek będzie modlitwa z możliwością dotknięcia Jezusa w monstrancji, modlitwa o uwolnienie, uzdrowienie serca i to zewnętrzne, wieczór chwały tutaj po Eucharystii, ale w czasie Eucharystii przyjmiemy Jezusa jako Pana i Zbawiciela i na ten dzień przynieście krzyżyki i medaliki. Wtedy je poświęcimy, a wy sobie na pamiątkę tego wyboru Jezusa nałożycie. No i w piątek Eucharystia z chorymi. To będzie dla nich czas. Też będzie czas, by ich odwiedzić w domach, na tych krzyżach domowych. A my wieczorem pójdziemy drogą krzyżową od 18:00. Już wszyscy. Razem. Mszy świętej nie będzie, będzie tylko o 10:00. Przypomnę, że w sobotę witamy Matkę Bożą o 16:30 męczenników, a w niedzielę odnowicie swoje śluby małżeńskie i postawimy misyjny krzyż. Teraz, kochani, zaśpiewamy pieśń. Podnieś mnie, Jezu, i prowadź do Ojca. Podnieś mnie, Jezu, i prowadź
do Ojca. Zanurz mnie w wodzie Jego miłosierdzia.
Amen. Amen. Podnieś mnie, Jezu, i prowadź do Ojca. Podnieś mnie, Jezu, i prowadź do Ojca. Zanurz mnie w wodzie Jego miłosierdzia. Amen. Amen. Podnieś mnie, Jezu, i prowadź do Ojca. Podnieś mnie, Jezu, i prowadź do Ojca. Zanurz mnie w wodzie Jego miłosierdzia. Amen.
Amen. Podnieś mnie, Jezu, i prowadź do Ojca. Podnieś mnie, Jezu, i prowadź do Ojca. Zanurz mnie w wodzie Jego miłosierdzia. Amen. Amen.